I helga? I helgen? Jak właściwie powiedzieć po norwesku w weekend? Jeśli powiedzieliście i helga, to dobrze powiedzieliście. A jeśli powiedzieliście i helgen, to również dobrze powiedzieliście. Słowo helg to rzeczownik rodzaju wspólnego, dlatego w formie nieokreślonej może występować z rodzajnikiem ei lub en. Ei helg, en helg. A zatem w formie określonej powiemy helga lub helgen. Którą wersję wybrać? Używajcie tej, którą częściej słyszycie w swoim otoczeniu. Żadna z form nie jest lepsza od drugiej. Różnice są regionalne. Jak wobec tego powiedzielibyście, pracujesz w weekend? Jobber du i helga? Lub jobber du i helgen? Zapytajcie, masz wolne w weekend? Har du fri i helga? Lub har du fri i helgen? Planer for helga. Planer for helgen. Oznacza plany na weekend. Planer for helga. Helgen. Zapytajcie, masz plany na weekend? Har du planer for helga? Lub har du planer for helgen? Noen planer oznacza jakieś plany. Noen planer. Zapytajcie, masz jakieś plany na weekend? Har du noen planer for helga? Lub har du noen planer for helgen? Jak już jesteśmy przy temacie weekendu, nauczmy się, jak życzyć komuś dobrego weekendu. Powiemy god helg, god helg. D w słowie god jest nieme. God helg. To bardzo typowy zwrot, używany na przykład przed wyjściem z pracy w piątek. Jak odpowiadamy? I like måte. Wzajemnie. I like måte.
Powiedzcie, dobrego weekendu. Wzajemnie. God helg. I like måte. God helg. I like måte. Pamiętacie, jak po norwesku powiedzieć do zobaczenia? Vi ses. Powiedzcie dobrego weekendu. Wzajemnie. Do zobaczenia w poniedziałek. God helg. I like måte. Vi ses på mandag. Czy istnieją jakieś alternatywy wyrażenia god helg? Jasne. Na przykład ha en fin helg. Miłego, udanego weekendu. A dosłownie miej fajny weekend. Ha en fin helg. No dobra, a co po weekendzie? W poniedziałek Norwegowie bardzo często pytają: Hadde du en fin helg? Miałeś udany, fajny weekend? Hadde du en fin helg? Możemy odpowiedzieć: Ja, jeg hadde en veldig fin helg. Tak, miałem bardzo udany weekend. Ja, jeg hadde en veldig fin helg. Powiedzcie, miałeś udany weekend? Tak, miałem bardzo udany weekend. Hadde du en fin helg? Ja, jeg hadde en veldig fin helg. Lecimy z podsumowaniem. Oto słowa i zwroty, które poznaliśmy w tej lekcji. Powtarzajcie za mną. Ei helg. En helg. I helga. I helgen. Planer for helga. Planer for helgen. God helg. I like måte. Ha en fin helg. Hadde du en fin helg?
Ja, jeg hadde en veldig fin helg. A jeśli zależy Wam na nauce norweskiego w sposób uporządkowany, praktyczny i nastawiony na mówienie, odsyłam Was do kursu Norweski od podstaw, do którego link znajdziecie poniżej. Takk for at dere så på. Vi høres snart igjen.